Mama told me. Yeah. Black Paisley. Mama told me. Uh-huh. Yeah, yeah, come on. Mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa
E, Siemaneczko, z tej strony PotionekGames, nareszcie! E, tak, długo nie było, dlaczego, że tak, dlaczego długo nie było odcinków? Dlatego, bo miałem przerwę z YouTube'em. Tak, miałem przerwę z YouTube'em, bo miałem dużo nauki itp. Tak, na jakim serwerze, na jakim serwerze gram? No. E, tak, mam nowego skina, jeszcze chciałem powiedzieć. Tak, mam nowego skina. Ziomek. Więc tak, co będziemy dzisiaj robić? E, tak, tepniemy się na razie na Homa i zwiedzimy naszą, moją, mój dom, który mój kolega przejął jako gildię, ale ja jestem w tej gildii, więc... Nie no, po prostu rewelacyjna pułapka, stary. No. O! <laughs> Nie. Tak, gildia nazywa się Smurfy, to nie ja. Czekajcie. To nie ja wymyślałem tą nazwę, żeby nie było. Tak, więc oprowadzę was po gildii, jest bardzo mało. Dobra. Poprowadzę was po tej gildii. Na początku sobie zwiedzamy to nasz, naszą wieżę obserwatorską, która jest sporawa. Nie powiem. No, dobra, mała. Czekajcie, muszę te mikro sobie jakoś zrobić. Mi było słychać, dobra. Tak, tutaj mamy taką la, tu mamy zbiór z lawą. Yy, czekajcie. Breakpoints. Cousin off. Nie mogą moi... O, cave, dom, a to stary. Lawa, lol i diaks. E, nie mogą, no bo wiecie, my będziemy robili wojnę, gi wojnę gildii, więc nie mogą wiedzieć, gdzie ja mam swoje tajemne zapasy. Więc tak, no. To zobaczymy w sumie, jak to pójdzie. Dzisiaj to chciałem tak was, wiecie, prowadzić po tym w ogóle terenie. W serwerze was nie ma co oprowadzać, bo tak link będzie w opisie. Więc tak, co mamy do roboty? Dzisiaj to, no to, to, to przed chwilą powiedziałem. Może w następnym odcinku albo jeszcze w tym pójdziemy na kopalnię, ale to wątpię. Mm, tak. No to jest niby taka pułapka, wiadomo. Wszędzie raczej jest zaklejmowane, nie wiem, nawet nie chcę sprawdzać.
Trzeba, trzeba zmienić ity w następnym odcinku, bo długo nie potrzymam. Wiedziałem, pół mi zostało. A, co? Patrz jaki. Jest tak. Dobra, to w sumie to nie ma co was oprowa- oprowadzać, bo to już koniec. Pójdźmy tam, gdzie były diaksy. Cave dwa znaczy się. Do mojego drugiego cave'u pójdźmy. No. A, ze stone'a dropi diaksy. Jest to jest w sumie trochę przydatne. Bardzo fajnie, super. Dobra, idziemy do cave'a drugiego. O Boże, tego nienawidzę, tego spadku. Czy mi się wydaje, czy to już bardziej jest rozwalone? A ja to... Ja to temperaturą muszę spadać, czy temperaturą muszę ujem... Ujemnie muszę spadać, ale jak już spadłem, to tak. To jesteśmy w tym cave'ie. Tak, idziemy tu, tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Tylko tu, o, tu, tu, tu. Tylko żeby tu się w żadną lawę nie walić. Tu, tu. Do diaksów może pójdźmy, bo tam miałem dobry ten. A nie, diaksy są gdzie indziej. Dobra, wali diaks. Żeby znowu nie było, że wpadam do lawy. No ale okej. No to co? Kopmy się. Jest co? Pójdę tam, bo to ciekawie trochę wygląda. Tak, y, że będziemy zbierać te takie surowce jak żelazo, węgiel i tak dalej. Może tak węgla niedużo, ale... O proszę, tajemne przejście. Ty patrz. Patrz go. Kurde, jakieś przejście. Patrzcie, drugie przejście. Ty patrz go! Tajemne przejście. Uhuhu. Aż tu jest niezłym nubem. O, co za... Jaki typ. No, to moje takie ity. O, ta. Ja tego nie przetapiam na razie. Dobra, kraty zostawmy. A, redstone jeszcze będziemy kopać. Dużo takich itemów będziemy kopać. O, ty, tu się ktoś osiedlił. Trzeba więcej takich rzeczy poszukać. Trochę mi ten nietoperek wkurza. Chodź tu! Przepraszam. O Boże, on tu sobie farmę zrobił, on tu sobie wszystko zrobił. Skubaniec.
<gasps> Obsydian! To go później pokopiemy. Chyba... Nie, generatoru chyba sobie nie zrobię. Nie, to nie generator. Nie, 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 nie. O kurczę, ile tu tego kobla. <gasps> Dzięki za E Q. Kto E Q? Nie ma nic tu w piecach. Shit, zostawił tylko ten ktoś coś z żelaza. No ale fajna taka skinika. Ile już to nagrywam? Hmm. Ile? O Boże, sześć minut. Nie, już w sumie to siedem. Już prawie siedem. To nieźle. Trzeba to wszystko rozwalać, teraz kobel tylko. Eee, że tutaj to farma będzie to. Tam wolę nie iść. Ale tu to pójdę z chęcią. Nie, węgla jednak nie będziemy zbierać. Węgla mamy dużo. Ale ile redstone'u ktoś zostawił. Ale to jest ciemno. Więc zapalmy. O. Proszę was. A, tam ktoś jakieś pitu pitu zrobił. Chciałem jakieś gówno zrobił. A to pod... What? A, dobra, bo to jest kolejny. Ktoś po prostu tunel walnął. O, o, tam coś jest. Kurde, do diaksów się zbliżamy, do mojego checkpointa. No to super, już prawie stack tego redstone'u. Dobra, to idziemy do diaksów teraz. A diaksy są w, w, w tą stronę. Przy okazji, przy okazji redstone wykopiemy. A, dużo jest. O, diaksa nam dropnęło. Przy. O, o, ile, ile redstone'u w tym jednym miejscu. Boże, lapis lazuryt jest. O Boże, ile, jaki drop. Jaki drop. A po co mi tu dirt? Zbliżamy się. O, jakie to rozkopane jest. Gdzie są diaksy? Diaksy są w tą stronę, ale mnie interesuje teraz to. To jest zarąbiste. Ale się ktoś nakopał. Mhm.
No nie, to znowu coś jest, ale oleje, olejmy to. Widać, że tu ktoś sobie tunel po prostu robił. Ktoś tu, ktoś coś tutaj ukrywa, jakiś typ, na pewno. Albo po prostu tak. Eee, tam. Takie kopanie to kurna ja mam gdzieś. Dobra, więc e, to jest Bandicam, więc będziemy musieli już zakończyć. Tak, więc e, no, to będzie kontynuacja tego, więc naraka. Siema, w tym międzyczasie mnie zaczął atakować ten zombiak. To jest kontynuacja. Jak się przestraszyłem. E, coś tam jest? Nie, my żeśmy stąd przychodzili. Tyle czy... Dobra. No, ten cave, muszę wam powiedzieć, że jest pełen zagadek. A my do diaksów idziemy. Przekopałbym się przez to, ale mi się nie chce. Za to redstone kopiemy, redstone, redstone. I znowu redstone. A to trochę głupio ktoś zrobił. O, mam już dwa staki i dwa redstone. To dobrze, na gildię nam się przyda, wiesz. Boże, jakie te komnatki są wielkie. A tu chyba już byłem. No, a więc to. No, jesteśmy tam. Lol, trochę zdziwiony jestem, że to... Boże, chyba stąd nie wyjdę, to są te komnaty pochowane. Tu co chwilę, co ja kopię, popatrzcie, jest... Tylko on trochę tak to głupio robi, ale okej. Okej, dobra, idziemy, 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 jesteśmy, jest... Nawet nie chcę wiedzieć, co tam jest. Ale zbliżamy się do lawy. A, to jest bagowana woda. To tajemnym jego przejściem przejdźmy. What jaki lag. Zaznaczmy to jako tajemna, tajemny, tajemny dom. Tajemna jaskinia, tajemny dom. Tajemny dom. Dobra.
Dobrze, zostajemy przy tajemnym domu. Ten obsydian to ja w sumie trochę walę. Pokój ow... Owo... Owocowki. Kurna, nie mówię owocowki. Ty to ktoś kurwa tu mieszkał. Na ten obsydian sobie wykopmy. Jest. To ile by nam to czasu zajęło kopanie tamtego? E, redstone? Nie. Dirt. Dirt, dirt. Tylko nie wiem, dlaczego on tutaj tak zrobił. O. To jest jakieś dziwne. Nie jest to. Dobra. Tu coś jest. LOL! O LOL! Już ja tam nie stałem. Okej, mam cztery obsydianu, szesnaście diaksów. No i koniec. To tutaj tak strolujmy kogoś. Strolujmy tak. No kraty możemy w sumie sobie ukraść. Kraty. Kraty to dobry surowiec. O, przyda nam się do ten. Yy, ile mam krat? osiem. Kurcze blade. Jeszcze byś trochę przydało. To jeszcze to zawalimy. Tylko żeby tego nie zawalić. osiem obsydianów z tej skrzyni z kresu by tego. Dawaj. osiem obsydianów musi. Eee, nie, bo nie będę miał gdzie tego schować. Dobra. Więc idziemy na... O Boże, muszę zacząć ten odcinek już trwa. No, cztery minuty. Wcale nie tak dużo. Dobra, udajmy się na spawn. Albo w sumie nie, możemy to zrobić. To i tak na spawn się udajemy, więc... Jest, osiem tego. Wbijmy trzydziesty trzeci level i będzie git. Dobra. No to spawn. Mam już osiem obsydianu, jeszcze w skrzyni kresu cztery. No, to jesteśmy zarąbiści. Ja ostatnio jakiegoś gościa spotkałem o niku Vans. Po co on się ma nazywać jak te buty Vansy?
A, nie wskoczyłem. Gdzie ta skrzynia? A, tu. Dobra. A, no całkiem nieźle nam poszło. dwanaście obsydianu, ja. Miałem więcej. Pogodny. On to już długo gra na tym se- Pogody. Pogodny. Macie. Dropnę wam to. Jak się na to rzucili? Nie ma miejsca. Nie no, ryby to z połowy, bo u nas jest to... O, Ender Chest mam. Knockback jeden, Boże. Jakiś żalowy. Jakiś żalowy. To w sumie nawet kordy byście widzieli, jakbym zrobił cięcie i do mojej tajemnej kryjówki bym poszedł, byście kordy widzieli. To nie mogę pójść do tajemnej kryjówki. Chyba żebym na chwilę wziął i wywalił e, Ray Minimap. No, Ray Minimap, bo znam tą drogę na pamięć. No, i bym podlazł ten. Kuba X L. Spoko. O, no dobra, to w sumie tyle, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. No. Więc tak. Subskrybujcie, lajkujcie. No i oceniacie ten film. A na pewno zobaczycie więcej. Na pewno nagram tą wojnę gildii. Na sto procent. Na stówę będzie ta wojna gildii. Musi się pojawić na moim kanale. Więc cześć!